Cześć! Czy próbowałeś kiedykolwiek publikować reklamy w mediach społecznościowych, czy to na Facebooku, czy Instagramie, ale ten efekt nie był dla Ciebie zadowalający? Być może popełniałeś jeden z najczęściej popełnianych błędów, o którym opowiem właśnie w dzisiejszym odcinku. Tak więc zapinamy pasy i lecimy z tematem. W takim razie możemy zaczynać. Ja mam okazję przez te kilka lat działań w mediach społecznościowych i nie tylko audytować wiele kont reklamowych i tutaj jakby najczęściej spotykanym błędem jest właśnie promowanie postów przez tak, taki niebieski przycisk promuj post. Jeżeli jesteście administratorami swoich stron, czyli fanpage'y czy kont na Instagramie, to z pewnością taki przycisk przykuł Waszą uwagę. No i niestety większość osób, które gdzieś tam starają się samemu publikować takie reklamy, właśnie robią to klikając w ten buton. Natomiast jest to bardzo uproszczona forma reklamy, która powoduje, że no nie możemy jej rozwinąć tak dobrze, jak moglibyśmy tak naprawdę ją rozwinąć, a tym samym jej skuteczność pozostawia w mojej opinii wiele do życzenia. I może tutaj jakby na wstępie pokażę dokładnie, o jaki przycisk mi chodzi, więc tutaj będąc zalogowanym na naszym firmowym fanpage'u, możemy sobie za chwilę podejrzeć, ładują się posty i pod każdym postem znajdziemy taki właśnie niebieski przycisk promuj post, no, który jest bardzo, bardzo, bardzo uproszczoną formą takiej reklamy. Możemy sobie tutaj dla przykładu go kliknąć i podejrzeć, co nam Facebook zaproponuje. Oczywiście dodam też przy okazji, że ten przycisk jest również widoczny z poziomu telefonu, więc tutaj też można w ten sposób opublikować reklamy. Ok, kliknęliśmy w, w ten niebieski magiczny przycisk zachęcający nas do reklamowania danego postu. No i tak naprawdę panel, który tutaj nam się załadował, jest panelem dosyć, powiedziałbym, um, uproszczonym, tak jak już wspomniałem. I co, co, co ważne, Facebook sam chciałby nam zaproponować automatyczne ustawienie, czy tutaj celów, czy, czy przycisków, czy targetów, umiejscowień e, tych reklam, co powoduje, że my tak naprawdę nie mamy żadnego wpływu, gdzie ta reklama się pojawi, komu się dokładnie pojawi, bo tutaj mamy e, materiał reklamowy Advantage Plus, czyli tutaj jakby dane z Facebooka e, powodują, gdzie te reklamy się mają pojawić, w jaki sposób, komu. No jakby w ten sposób troszeczkę maksymalizujemy ryzyko niepowodzenia i zwykle konta reklamowe na Facebooku, które audytuję, niestety wiążą się z tym, że ktoś właśnie próbuje własnych sił przez ten przycisk. Tutaj oczywiście te wszystkie teksty zachęcające Facebooka ym, dają gdzieś tam nadzieję, że, że te posty będą właściwie promowane, natomiast jakby siłą rzeczy niestety, yy, niestety tak się nie dzieje. No i teraz odpowiadając jakby dalej na tę, tą tematykę, no warto byłoby się zastanowić, no to jeżeli nie promujemy przez ten przycisk promuj post, no to w jaki sposób mamy reklamować swoją firmę w mediach społecznościowych, czyli na Facebooku i na Instagramie. I tutaj oczywiście spieszę z pomocą i wyjaśniam, w jaki sposób najlepiej warto byłoby promować. Otóż jak cofniemy się do naszego Facebooka i będziemy tutaj zalogowani, akurat w tym wypadku pozwolę sobie być zalogowanym jako nasz firmowy profil, to tutaj w lewej kolumnie pojawia nam się tak zwany menadżer reklam. On, on pojawia mi się tutaj oczywiście bardzo wysoko z tego względu, że właściwie nie ma dnia, żebym, żebym na niego nie wchodził, natomiast kiedy, kiedy go tutaj nie zauważycie, to prawdopodobnie będziecie mieć tutaj przycisk zobacz więcej i rozwinie Wam się tutaj dłuższa lista, o tak jak tutaj, w której takiego menadżera reklam znajdziecie. I jeżeli już go, że tak powiem, odszukacie, to możecie sobie śmiało w niego kliknąć. I przejdziemy, ja tutaj już mam gotową zakładkę, do panelu menadżera reklam i to jest dokładnie to miejsce, w którym jakby powinniście te reklamy swoje publikować. Jakby ja oczywiście tylko pokażę mniej więcej, czym różni się promowanie postów przez ten niebieski przycisk od tutaj tego całego panelu menadżera reklam, natomiast jakby tutaj ta tematyka publikowania reklam z tego poziomu menadżera jest na tyle może i nieskomplikowana, ale gdzieś tam w pewien sposób szeroka, że ciężko jakby zamknąć się w jednym filmie, stąd um, oczywiście jeżeli pojawią się u Ciebie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to e, zachęcam do kontaktu, na, na wszelkie jakby tutaj pytania będę starał się e, odpowiedzieć. Yy, natomiast wracając już jakby do tematu, tworząc kampanię z poziomu menadżera reklam, przede wszystkim otwiera nam się zakładka celi, dzięki którym jakby jesteśmy w stanie na wstępie wskazać algorytmom Facebooka czy Instagrama, na czym tak naprawdę nam zależy. Tak, i tutaj widzicie dokładnie, że możemy sobie wybrać takie cele jak rozpoznawalność, taki cel jak ruch, czyli przekierowujący osoby na stronę internetową, cel, jakim jest aktywność, czyli choćby promowanie postów pod kątem reakcji, czyli lajków, serduszek, komentarzy, udostępnień. Tutaj też możemy sobie promować nasze facebookowe wydarzenia. Dalej idąc, mamy cel kontakty, czyli tak zwana kampania leadowa. I tutaj dzięki niej użytkownicy są w stanie zostawić nam przez formularz dane do siebie, czyli na przykład numer telefonu, adres e-mail i jesteśmy w stanie ich po prostu obsłużyć, na przykład do nich dzwoniąc. Mamy cel, jakim jest promocja aplikacji. No tutaj być może rzadko spotykany cel, no bo umówmy się, nie każdy gdzieś tam ma aplikację mobilną, którą chciałby promować. No i w przypadku sklepów internetowych cel najważniejszy, czyli sprzedaż, jakby to jest cel skupiający się na tym, aby użytkownicy dokonywali konwersji, czyli transakcji na naszym sklepie internetowym. To jest tak w zasadzie główna podstawowa różnica promocji pomiędzy właśnie tamtym niebieskim przyciskiem, a, a tutaj e, reklamą z poziomu menadżera reklam, czyli właśnie dokładnie wybór e, celu, który ma spowodować, że ten użytkownik i algorytmy Facebooka trafią do odpowiednich osób, które będą dokonywać czynności, których oczekujemy. No i to jest jakby, tak jak powiedziałem, ten główny, ta główna um, różnica. I druga taka dosyć ciekawa różnica, no to jest fakt, że na poziomie zestawów reklam e, jakby mamy zdecydowanie szersze możliwości związane z targetowaniem takich reklam, tak? Czyli możemy tutaj dokładnie wybrać lokalizację, wiek, płeć i przede wszystkim zainteresowania lub zachowania tych użytkowników w internecie. Więc jakby tutaj jesteśmy w stanie konkretnie stargetować, komu ta reklama ma się pojawić. Oczywiście też możemy sobie wybrać umiejscowienia. Jakby mamy zdecydowanie więcej możliwości, większy wpływ na to, co, komu i kiedy pokażemy. I ostatnia, trzecia różnica, myślę, że też kluczowa, no to jest tworzenie, tworzenie reklamy, tak? Czyli możemy tutaj zarówno korzystać z istniejących już postów, które zostały opublikowane na profilu, czyli jest to troszeczkę powiązane z tym niebieskim przyciskiem promuj post. Natomiast tutaj możemy przede wszystkim stworzyć reklamę od zera, tak? Czyli możemy wgrać zdjęcie, film, wgrać katalog produktów, zrobić to w formie pojedynczego obrazu, zrobić to w formie karuzeli lub kolekcji. E, możemy sobie ręcznie testować e, copy, czyli teksty, które ten użytkownik ma przeczytać, linię nagłówku, opisu, e, przycisk call to action, e, czy wreszcie miejsce docelowe, czyli gdzie użytkownik wejdzie po kliknięciu w naszą reklamę. No i tutaj jakby je, to jest jedna rzecz na poziomie reklam. Druga rzecz to jest taka, że możemy testować też kreację, tak? Czyli nie skupiamy się tylko i wyłącznie na jednym zdjęciu, jednym filmie, który chcemy promować, tylko wrzucamy takich zdjęć, takich filmów, takich kreacji cztery, pięć i na tej podstawie wyciągamy wnioski, co najlepiej trafia do naszych użytkowników. I jeżeli złączymy te wszystkie różnice pomiędzy, pomiędzy kliknięciem w ten przycisk promuj post, a tworzeniem kampanii, zestawów reklam i reklam na poziomie menadżera reklam, no to widzimy, jak ogromna jest różnica pomiędzy promowaniem w jeden sposób i w drugi. Więc jeżeli kiedykolwiek próbowałeś, próbowałaś promować swoją firmę przez ten niebieski przycisk promuj post i stwierdziłeś lub stwierdziłaś, że jest to nieefektywne, to być może jeszcze nie wszystko jest pogrzebane i szanse na rozwój Twojej strony, Twojego sklepu internetowego są jeszcze bardzo duże. Chętnie oczywiście będę, chętnie oczywiście pomogę Tobie w rozwikłaniu wszelkich wątpliwości, pokazaniu możliwości dla Twojej konkretnej usługi bądź kategorii produktów. Jeszcze raz zachęcam do kontaktu, dzięki, dzięki czemu myślę, że też wspólnie będziemy w stanie rozwijać Twój biznes i pnąć się w górę. W tym momencie to wszystko. Bardzo dziękuję Tobie za uwagę. Mam nadzieję, że w pewien sposób rozwiałem wszelkie wątpliwości, pokazałem ten najczęściej popełniany błąd, dzięki czemu od dzisiaj będziesz tworzyć zdecydowanie skuteczniejsze kampanie, a jeżeli nie masz wystarczającej wiedzy, zapraszam do kontaktu, chętnie pomogę. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia na kolejnych filmach.